Siemanko, z tej strony beniqo. Dzisiaj będziemy sobie grali w Bedwarsy, duo z Pieteskiem i widzimy się już na arenie. Już jesteśmy na arenie z Pieteskiem.
Siema, siema.
To możesz zabudować łóżko.
A muszę?
No możesz. Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem i lajka.
A będzie.
I możecie wpadać do kanału, raczej grupy na Discordzie.
Tak, jak będzie, nie wiem.
Będzie w link, będzie w opisie. Link w opisie będzie.
Tak. Jeszcze chciałam powiedzieć, że jak wbijecie 21 łapek, może troszkę mniej, nie wiem, z 10, od 10 do 25 górę masz, skaczecie. Od 1 do 25, nie, od 10 do 25 łapek wbijecie, to robimy challenge, nie obudowywujemy beda.
Ciekawe, da radę.
Makro się, o, nic.
Oni beda jeszcze nie mają budowanego. Dobra, lecimy nad ich beda.
No właśnie, chciałam coś, mam jakiegoś buga i nie chcę mi bloków niszczyć.
To są dwa jakieś niebieskie stworki.
Dobra, już. Co jest? Ja mam buga jakiegoś. Klepie w bloczek i mi stawia bloki. Patrz, będzie. Patrz, patrz, jak to się robi. Patrz, widziałeś tego? Kurde. <laughs> Co chłop zrobił?
<laughs> I GG.
Jakbyś to wiedział. On tak próbuje skoczyć na most i nie trafił.
No właśnie widziałem to. To się nagrało. Jeszcze w ogóle sprawdzę, czy to się nagrywa.
O.
To jest grupa Discorda.
Najgorzej.
Tak, nagrywa się.
Polecamy na... Fajna, tak. Polecam wbić.
Długo spędziliśmy nad nią.
Ja jeszcze tam robię miniaturki. Na odcineczek. Może będą tam odcineczki częściej wpadać. Na razie nam się trochę nie chciało grać. Nagrywać. Ale będzie...
Miesiąc nie grałem w Bedwarsy, tak powiem.
Ja też.
Szczerze.
Miałem bana. Za dobrze grałem.
Mam kolegę, który dostał dwa razy bana pod rząd, a nic nie miał żadnego programowania. Po prostu robił drag clicka na tym, na Godbridge'u, znaczy na Breezily.
Nie! Co się stało? Co się Nie. Ej, co się dzieje? Skąd to jest zwątpienie?
<clears throat>
Dobra, lecimy.
Też mam pomysł na odcinek jakiś specjalny, ponieważ mam kilka myszek w domu i mogę zrobić taki odcinek, co zabójstwo robię, zmieniam myszkę.
Lecimy.
To nie będzie wcale ciężkie wyzwanie.
Wojtek Gaming rozwalony. Beniqo. Gratulation, Mageo.
<clears throat>
Dobra.
Dobrze, jest bed zniszczony.
O,
Jeden spadł, specjalnie zeskoczył i nie ma chłopa. Lecz jego przyjaciel biegnie na środek i nie zdąży z tego co wiem. Chyba widzę. Chociaż zdążył, raczej nie zdążył. Zabił. Ma 8 HP. Pobiegł do chyba różowych.
O, a ja się właśnie tam buduję.
Możliwe, że jak bardziej ogarnę YouTube'a, to będzie live za niedługo.
No. Ja będę miał kanał też za niedługo, może coś się tak uda, więc zapraszam. Dobra,
Jeśli będziecie chcieli więcej gier, to możecie <clears throat> napisać w komentarzach, bo zauważyłem, że Najbardziej daje mi takie plus subskrypcjami, łapkami, komentarzami Bedwarsy.
Tak.
Nagrałem Skywarsy, no mało powiem, że było wyświetleń. No i nie się skoczyłem.
Najwięcej chyba było pod Bedwarsami, więc chcieliśmy jeszcze raz nagrać.
No. O dziwo, Pod trzema filmikami z Minecrafta przyszło więcej wyświetleń praktycznie niż przez około 2 lata.
Nie, bo na przykład w jednym filmie ci bardzo dobrze poszło.
No.
2 lata temu. Nagrałeś jakiś chyba kod do jakiejś gry i o.
No, to 3000 wyświetleń ma, a chodziło w tym o to, że nagrałem, co to było? Aha, to, że usunęli kod, przez który można było mieć haki. Darmowe takie haki wgrane w grze. Ale ja usunięto to, więc nagrałem odcinek, a nie spodziewałem się takich tych osiągnięć, że będzie 40 łapek w górę. To jest mega dużo.
Twoje łóżko! Tu, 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 tu. O, odpalił się dziad. Nie wytrzymał presji. Ja myślałam, że ty już spadniesz.
A co ty oglądasz mnie? Aha.
No, ja już leżę. I kwiczę.
Dobra, gdzie jest ten inny?
Ja chcę.
Pepsi zdrowa.
Tylko żółta ma łóżko, a więc pójdźmy do żółtych. No to nieźle, muszę tych żółtych tych załapać.
Ja tak właśnie poszłem.
Co, padłeś?
Masz kilof i te, albo TNT-ka? Mhm.
TNT-ka nie mam, ale mam kilof taki drewnianiutki. Nie wiem, czy drewniany da radę. Może pójdę do ich...
A tam jest jeszcze drewienko, poczekaj, ja ci powiem, czy mają. Oni mają obsydianem.
Tak?
<laughs> Nie, nie drewnem, drewnem. Będzie live. Jak się uda tam coś zarobić, to może będziemy serwer robić taki, żeby nagrać taką serię survival. Aby chcieliście.
Mhm.
Może będę kupywał.
Kilka staków wełny znalazłem w skrzynce.
Ile?
3,5 prawie. Mogą wełnę teraz na...
Tu, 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 tu. Benio!
No właśnie. Znowu za dobrze grałeś.
Miło mnie.
Właśnie chyba... No, miałem zamiar, że jak przegram, to nie wysłam tego odcinka, lecz muszę go wysłać.
Znowu. Ale...
Derp jest niesprawiedliwy.
Tak.
To potwierdzam.
No bana na 40, 24 godziny.
Ale za co?
Nie wiem.
Jak ty haków nie masz, ty makra, ani niczego, latania, antyknoka. Niczego ty nie masz.
To derp.
No w sumie.
To derp.
Co się dziwisz?
No właśnie. Co się dziwisz? To derp.
No to nieźle. Patyk coś nie zadziałał, więc...
Ej, Daniel.
To jest.
Ja nie mogę.
Mogę powiedzieć wam, że nagrywam dzięki OBS Studios. Może link będzie w opisie. Lecz ja się z wami już będę żegnał. To będzie w tym odcinku na tyle. <clears throat> Do następnego.